I widzisz, zauważyłem, że są takie osoby, które dostają system pracy, gotowy system pracy, a mimo to pomijają pewne szczegóły i nie mają takich rezultatów, jakich by chcieli, jakich by oczekiwali. Potem mówią, że system nie działa, a kiedy ja przychodzę z nimi krok po kroku system, wynajduję pewne rzeczy, w których jednak jest zrobiony mały błąd. I słuchajcie, jest coś takiego jak finalizacja spotkań. W finalizacji spotkań jest bardzo ważna zasada, o której chciałem Wam powiedzieć. Ja pamiętam, kiedy zaczynałem w biznesie sieciowym i <clears throat> mój, mój upline dał mi, powiedział, w jaki sposób zapraszać, w jaki sposób robić prezentację. I słuchajcie, ja na kilka prezentacji poszedłem sam. I efekt z tego był zerowy. Był dokładnie efekt z tego zerowy. Z tych kilku prezentacji. No ja potem wróciłem i on, i on mi powiedział, przecież mówiłem ci, żebyś nie robił sam, żebyś zrobił to ze mną. W zasadzie trójkąta sukcesu. I ja właśnie do ciebie dzisiaj w tej sprawie. Ale z samym początku z ciekawości zapytam, kto z was już słyszał o zasadzie trójkąta sukcesu? Napiszcie mi proszę w komentarzu. Kto z was już kiedykolwiek słyszał o tej zasadzie? Hmm? Są tu takie osoby, które kiedykolwiek słyszały o zasadzie trójkąta sukcesu? O proszę, są. No dobrze. No to słuchajcie, w takim razie zaczynam. Słuchajcie, zasada trójkąta sukcesu jest to jedna z metod, yy, jednych uważam z najskuteczniejszych w tym biznesie, która pokazuje nam, w jaki sposób skuteczniej rekrutować nowe osoby w tym biznesie. Czy pamiętacie o zusie? Ja daję Wam swoją wiedzę, a Was proszę o lajka, serduszko, żebym wiedział, że tam jesteście, żyjecie i że to, co tutaj robię, ma dla Was wartość. Także dzięki wielkie za Wasz ZUS również. I zobaczcie, przyjmijmy, że na przykład spotykamy się w kawiarni przy stoliku, ok? I są trzy osoby. Pierwszą osobą jesteś Ty, dobra? Drugą jest osoba, która jest nowa, osoba, która przyszła na spotkanie. I trzecią osobą jest, yy, po prostu napiszę, że to jest Twój upline, dobra? Twój upline, czyli osoba, która działa w tym biznesie. No i teraz zobaczcie, jeśli siedzimy w kawiarni przy stoliku, to teraz obowiązuje bardzo ważna zasada psychologiczna, o której chciałbym Ci teraz powiedzieć. Między tobą a Twoim upline'em jest partnerstwo.
Robicie razem ten biznes, wspieracie się, pomagacie sobie. Twoimi upline'owi, twojemu upline'owi zależy na tym, żebyś ty odniósł sukces, a tobie zależy na tym, żeby twój upline ci pomógł. Więc to jest zasada wzajemnego partnerstwa. Kolejna rzecz. Między tobą a nową osobą zazwyczaj jest relacja albo zaufanie. Albo to i to może jeszcze być. Relacja albo zaufanie. Wiesz dlaczego? Bo jeżeli ty zaprosiłeś nową osobę na spotkanie, ona przyszła na to spotkanie, to ona albo ma z tobą relację i przyszła dlatego, bo cię lubi, albo ci ufa, jesteś dla niej autorytetem w jakiejś dziedzinie, tak? Zawsze są te dwie rzeczy. Kto z was z tym, co do tej pory zrobiłem, się już zgadza, że faktycznie tak jest? Napiszcie mi w komentarzu, dobra? Kto z was się z tym zgadza? I teraz, między nową osobą a twoim upline'em na razie nie ma nic. I tak naprawdę od ciebie zależy, co tam się pojawi. Powiem ci teraz przykład. To, co tutaj się pojawi, zależy od tego, w jaki sposób ty wyedyfikujesz upline'a tej nowej osobie. Co jej powiesz o twoim upline'ie. I teraz zobacz. Jeżeli ty opowiesz nowej osobie, że twój upline, na przykład wyobraźcie sobie, że edyfikujecie mnie, tak? Zobaczcie. Edyfikujesz mnie nowej osobie. Słuchaj, będzie taki młody chłopaczek z Czarnego Lasu pod Częstochową, słuchaj, pod, pochodzi, ogarnia internet, fajny ziomek, naprawdę polecam ci się z nim spotkać. No to zobaczcie automatycznie, że w tym przypadku ta osoba nowa nie do końca będzie miała do mnie autorytet. Wręcz przeciwnie. Mogłem teraz wręcz zmniejszyć szansę na to, żeby ta osoba mnie zrekrutowała. A jeżeli byłaby taka sytuacja, w której nowa, ty wyedyfikujesz nowej osobie mnie na przykład w ten sposób, że zobaczcie, ja zawsze robię tak, że podaję kilka faktów plus dla mnie prywatnie. Przykład. Słuchaj, spotkasz się z osobą, która ma niesamowite wyniki w branży wellness i w branży biznesu sieciowego. Jest to osoba, która jest jedną z najmłodszych menedżerów firmy. Jest to osoba, która zarabia każdego miesiąca pięciocyfrowe kwoty dochodu pasywnego w biznesie sieciowym. Słuchaj, jest to osoba, która zbudowała organizację ponad tysiąc pięćset osób w tym biznesie.
Jest to człowiek, który jeździ, słuchaj, nowym samochodem opłacanym przez firmę o wartości dwustu tysięcy złotych. No niesamowity gość, ma rewelacyjny system pracy i teraz wdraża na nasz rynek nowy projekt. Chciałbym, żebyś się z nim spotkała. Chciałbym, żebyś się z nim spotkał. Dla mnie prywatnie, słuchaj, to człowiek o ogromnym sercu do ludzi, który wie, jak poprowadzić ludzi krok po kroku, ale przede wszystkim podchodzi do człowieka jako do drugiego człowieka, a nie jako do robota. Zobaczcie, taka edyfikacja. I teraz co nowa osoba widzi u mnie? Autorytet. Ta osoba jest autorytet. I wiecie, jaki jest częsty błąd w edyfikacji? Że to ty edyfikujesz upline'owi osobę, z którą się spotka, a nie edyfikujesz nowej osobie, z kim ona się spotka. I tu jest klucz. Masz wyedyfikować nowej osobie, z kim ona się spotka. Kto z Was się teraz już czegoś nauczył? Napiszcie mi proszę w komentarzach, co dla Was było momentem aha, co dla Was było odkryciem. Będę bardzo wdzięczny. I zobaczcie, jeżeli zadziałacie dokładnie w ten sposób, czyli między Tobą a upline'em jest partnerstwo, współpracujecie razem. Jeśli między Tobą a nową osobą jest relacja i zaufanie, i z drugiej strony, jeżeli Ty wyedyfikujesz nowej osobie mnie, czy Twojego upline'a, wtedy jest autorytet. I słuchajcie, to co zauważyłem, o co najmniej sto procent zwiększa się szansa rekrutacji nowych osób. Dlaczego? Bo gdybyś się sama spotkała z tą osobą, ona do Ciebie ma relację, nie zawsze zaufanie i nie zawsze jesteś dla niej autorytetem w tym temacie. Nie zawsze. A jeżeli jest osoba trzecia, która domknie, chociaż sfinalizuje spotkanie, no to już naprawdę jest sto procent szans. I zobacz, jeżeli na przykład masz dwie rejestracje na dziesięć osób, przyjmijmy, to dzięki zastosowaniu tej zasady możesz mieć cztery rejestracje na dziesięć. Na przykład. Zależy oczywiście od tego, w jaki sposób się sfinalizuje, sfinalizuje spotkanie. I to jest, słuchajcie, zasada trójkąta sukcesu. Czyli kluczem tak naprawdę jest wyedyfikować upline'a tej nowej osobie, zauważcie, i wtedy macie tak, że ta osoba już jakby go słucha, ponieważ on jest dla niej autorytetem.